Hejka kochani, na wstępie powiem Wam, że jeżeli będziecie słyszeć pisk kołowrotka, to moje kosze biegają dzisiaj wściekłe i może być tak, że będzie je słychać, także z góry Was przepraszam. Zaczynamy od zera. Zero. Czym jest zero w ogóle, o co chodzi? Zaczynamy od zera, jeżeli chodzi o tworzenie albumów. Powiem Wam, że kiedy ja zaczynałam, to tworzyło się naprawdę z rzeczy, które wpadły w rękę. Pamiętam jeszcze czasy, gdzie okładki robiło się na przykład z tektury po pudełkach, po różnych produktach spożywczych, między innymi płatki śniadaniowe. Ta tektura niewiele wnosiła. Ja zresztą powiem Wam, że pokusiłam się o zrobienie jednego takiego albumu. Po dziś dzień go mam <laughs> i czekam na czas, kiedy go przerobię w ogóle, bo to jest coś okropnego. Ale się kiedyś robiło, tworzyło i było. Ja długi czas zbierałam tekturę z tylnych części bloków. I powiem Wam, że to wszystko tak bardzo ewoluowało, jeżeli chodzi o tekturę, o materiały, z których zaczęliśmy robić okładki albumów, że poszło to w bardzo dobrą stronę, bo zaczęłyśmy iść w stronę introligatorstwa. Zaczęłyśmy interesować się jakby materiałami stricte introligatorskimi. Aczkolwiek powiem Wam, że można by było powiedzieć, że ze scrapbookingiem zaczyna to mieć coraz mniej wspólnego. Z takim scrapbookingiem stricte, takim tym, od którego się to wszystko zaczęło. W ogóle powiem Wam, że tworzenie albumów na dzień dzisiejszy naprawdę już niewiele ma właśnie z tego scrapa starego, a zaczyna to być bardziej introligatorstwem. Zaczynamy się bawić w introligatora, jeżeli chodzi, mówimy tu o okładce. Zaczynamy bawić się w introligatora, w technikę introligatorską. Zresztą w okładanie okładki też już zaczęliśmy używać płótna introligatorskie, bo przez wiele, wiele lat szukaliśmy jakby produktu idealnego, który pozwoli nam po sklejeniu całej okładki wytrzymać. Czyli wiecie, przy składaniu po prostu nie popęka, nic się z tym nie zadzieje. I to jest jakby dla nas wartość nadrzędna. Ale bardzo ważną rzeczą jest, żeby też dobrać odpowiedni materiał na stworzenie tej okładki.
Jakby samą okładkę ja zawsze robię o centymetr większą niż wkład, czyli niż te karty środkowe, ale jakby to już jest na następną lekcję, że tak powiem. Dzisiaj pogadamy naprawdę stricte o tekturze. Ja naprawdę polecam tekturę introligatorską. Nie szukajcie zamienników i tym podobnych rzeczy. Powiem Wam, że nawet często gęsto. A, bo ja mam tylne okładki bloków i one są fajne. Jeżeli są na tyłach bloku, to nie dlatego, że są stworzone do tego, żebyśmy tworzyły taką pracę, wiecie, z krwi i kości. O, ta tektura na tych blokach na ogół jest rzadka. Rzadka, co znaczy te włókna nie są tak spójne. Ta technika robienia tego, zresztą jak to już jest na tyle bloku, to to nie jest jakby dedykowane, nie jest przeznaczone. Można to użyć, ale ja wiem z doświadczenia, że nawet prawidłowe ułożenie, i do tego dojdziemy, nawet prawidłowe ułożenie takiej tektury tylnej z bloku potrafi nam tą okładkę wywinąć. Bo ona jest po prostu zbyt rzadka i w momencie, kiedy dacie do tego jeszcze klej wodny, i tutaj nawiążę do kleju, bo bardzo duża część osób jakby kieruje wzrok ku Rosjankom, które używają klej Moment, i pamiętajcie, że ich prace nigdy nie będą pływały, ani się falowały, ani nic w tym rodzaju, bo one używają kleju tak zwanego śmierdziucha. Tak jak my byśmy używały Budapremu albo tego PV chyba C. Taki jest w takiej pomarańczowej butelce, bodajże Sylwia Kwiecień z kanału April go używa, tego śmierdziucha. I na ogół tym klejem one kleją, dlatego nic im tam nie pływa, bo to nie jest klej wodny. My używamy i jesteśmy na razie przyzwyczajone, nauczone do kleju wodnego. Coraz częściej skłaniamy się do kleju introligatorskiego, co też jest ważne, aczkolwiek on jest rzadkawy, ale klej introligatorski też ma specyfikę klejenia. To nie ma tak, że starym zwyczajem będziemy sobie... To też, do tego też dojdziemy, ale to też jest specyfika klejenia. To też trzeba umieć, trzeba rozumieć i trzeba zrozumieć. Tektura. Dobra, idę do tektury, bo bym tak mogła, wiecie, od tej tektury odpływać i opowiadać Wam jeszcze o jakichś takich pobocznych sytuacjach. Ja mam tekturę tutaj już dociętą, to są formatki, które kupuję na Facebooku, na bazarkach i nie na bazarkach. W sumie już od tej osoby, jeżeli spróbuję Wam wylinkować pod filmem, Ja już na stałe od niej biorę, dlatego że wiem, że wszystko jest pięknie docięte, pięknie zrobione i takie jak chcę. Ona jeszcze dodatkowo, już mówiłam kiedyś o Justynie właśnie, mówiłam odnośnie płócien introligatorskich, o płótnach, my sobie też porozmawiamy już myślę, że następnym razem. Ale na ten czas kupuję właśnie takie formatki różnej wielkości u Justyny. I na ten czas ja mam formatki, tutaj mam formatki akurat 20 na 20, 17 na 17, Justyna ma jeszcze 15 na 15, ale nie wiem, gdzie je wsadziłam. Ale w każdym i 30 na 30, ale tu do tego dojdziemy. Teraz na ogół, jak tak się przyjrzeć albumom, które robią dziewczyny, to na ogół są to albumy pod wymiar papieru wewnętrznego 15 na 15, mniej więcej karta wychodzi 15,5, czyli okładka by wychodziła 16,5, ja mam 17, czyli można powiedzieć, że to jest taki podstawowy jakby wymiar albumu, bo musi pomieścić odpowiednią wielkość zdjęcia, ale jakby nie do tego. Główną i podstawową rzeczą to jest grubość tej tektury. Najlepiej, żeby była to tektura introligatorska i grubość i jej ułożenie zadecyduje o tym, jak Wam wyjdzie okładka. Ja tutaj mam 2-milimetrową, bo ja już wielokrotnie o tym mówiłam, lubię masne rzeczy. Lubię, kiedy to jest twarde, tam gdzie ma być twarde, lubię, kiedy to jest stabilne, tam gdzie powinno być stabilne, a okładka musi być najbardziej stabilną rzeczą w albumie. To jest to, co nam trzyma całą resztę w kupie. Tego, na to naprawdę, to na tym musimy się najbardziej skupić. Później są kolejne rzeczy, nad którymi musimy się pochylić, ale to na dzień dobry musimy się nad tym pochylić i naprawdę mieć najlepszej jakości tekturę. Już nie szukamy jakichś tam zamienników, po taniości i tak dalej. To są rzeczy, na których nie oszczędzicie. Ja Wam gwarantuję, nie oszczędzicie. Nie da się na pewnych rzeczach zaoszczędzić. I teraz tak, tektura. I ja to będę teraz tu zaznaczała naprawdę. Ułożenie tektury względem klejenia. Ja wielokrotnie o tym mówiłam na innych kanałach. Też to usłyszycie. Jakby będziemy to jak mantrę powtarzać, bo jeszcze jest parę takich czynników, które trzeba jak mantrę powtarzać. A widzę, że pewne rzeczy po prostu umykają i nawet powiem, że dziewczyny, które są w bardzo wysokim poziomie zaawansowane, nawet takie, które dają warsztaty, mają nawet swoje sklepy, sprzedają rzeczy, które są bzdurą, ale do tego kiedyś dojdziemy, ok? <laughs> Ale dobra, tektura i jej ułożenie. Gęstość tektury ma Jakby tak jak w tkactwie jest ta główna nić i osnowa jak... Teraz będę wymyślać. Miałam to przed chwilą w głowie i zniknęło, <laughs> ale dobra, nieważne. Ma jakby ułożenie nici poziome i pionowe. Tu w tym momencie jakby włókna tego papieru są położone właśnie poziomo i pionowo. I teraz w zależności od tego, jak ułożycie jak ona jest docięta, ta tektura, i jak ją ułożycie, będzie decydowało o tym, czy zrobicie prawidłowo okładkę. Najważniejsza rzecz. Zobaczcie. Naprawdę wkładam siłę. Ona się lekko tylko ugina. Lekko. Obrócę ją tylko i jej nie umiem zgiąć. Fakt, to jest 2-milimetrowa. Nie umiem jej zgiąć. Jeżeli pokleiłabym okładkę tą stroną, która da się zginać, a to czuć pod palcami, autentycznie jak chwycicie tekturę, to czuć pod palcami, w którym momencie ona i tak jakby tutaj były ułożone pionowo i mogły się zgiąć, a tu są ułożone w tym momencie poziomo i nie możecie jej zgiąć. I żeby dobrze pokleić okładkę, nie możecie kleić jej tą giętką stroną. Bo w momencie, kiedy dacie klej, który jest wodny, okleicie to papierem i to wyschnie, zrobi wam się tak wam się okładka wygnie. To ja wam gwarantuję, że tak się stanie. Dlatego zanim pokleicie, musicie sprawdzać, którą stroną tektury. I tu widzicie, cyk, a tu cyk nie da rady. I teraz tą stroną, którą nie da się zgiąć, musicie kleić w ten sposób. Czyli okładka idzie tak. I to jest bardzo istotna rzecz. I nawet na tej tekturze, to jest najistotniejsza rzecz, przepraszam. Nawet na tej tekturze ona jest milimetrowa. Też ją kupuję u Justyny. Ja wam teraz powiem po co, na co ją kupuję. I ona to samo. Podda się, podda się bardziej. Fakt, jest cienka, więc te tu lekko. O, a tu patrzcie. Na każdej tekturze działa to w ten sam sposób. Musicie zwracać uwagę, w jaki sposób kleicie tekturę. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest bardzo ważne. Teraz po co ja kupuję taką milimetrową tekturę? Ponieważ dystanse i różne inne rzeczy robiliśmy do tej pory na bermacie. Bermata niestety, ale pod wpływem kleju też się rozwarstwia i to potrafi odpaść, bo byłyśmy tam na tych kwadracikach dystansowych i tak dalej, i tak dalej. Przerabiałyśmy to wszystko i jakby szukamy, ciąg dalszy szukania dobrej rzeczy na dystanse. I ja kupuję taką milimetrową tekturę, żeby dystansować shakery. Bo ja sobie, mój trymer, ten z Fiskarsa, świetnie ją kroi.
I mogę sobie ładne paseczki powykrawać i jak potrzebuję duże powierzchnie, na przykład na kartce, to ja sobie wykrawam na przykład takie półcentymetrowe paski i ja sobie posiłkuję się taką tekturą. Też z tej tektury robię dystanse. Jak potrzebuję coś warstwowo przykleić, to też na tej tekturze robię dystanse. I do tych dystansów, do tych właśnie takich rzeczy możecie używać właśnie te tylne okładki. Patrzę, cały czas tu zaglądam, wiecie co? Przed siebie. O, mam. I niby z tego bloku, ja Wam powiem, że nawet jak się przyjrzeć, to widać zupełnie inną gęstość tej tektury względem tej, a ta jest lekko pyk, będzie miała 1,5 milimetra. Tak, ta będzie miała 1,5 milimetra grubości i ona technicznie się nadaje. To z tego bloku akwarelowego z Actiona. Ja sobie ją wyrwę i ona jakby technicznie się nadaje. I teraz możecie wykroić z tego dwie okładki, ale prostokątne. Chyba że mniejsze, bo się ugina w ten sposób. Ale gęstość, od razu widać gęstość, że jest zupełnie inna gęstość. Więc ja nie daję gwarancji na to, że oby na pewno Wam się to nie wygnie, bo gęstość tej tektury nie jest na tyle duża. Więc można, ale ja preferuję tekturę introligatorską. I tego ja się będę trzymała, bo ja naprawdę przeszłam przez wiele historii i nawet przez taką tekturę też przeszłam i wierzcie mi, że nawet pokroiłam ją odpowiednio i przykleiłam ją odpowiednio i mi okładkę wygięło. Tak czy śmiak wygięło mi, bo po prostu klej zrobił swoje i ta struktura tej tektury się po prostu poluźniła. Taka jest moja ocena, ja się tej oceny będę trzymała, bo dla mnie jakby to działa, więc ja kupuję tekturę i kupować ją będę. Swego czasu jeszcze kupowałam tekturę introligatorską w takich dużych płachtach, ale ja mam problem z cięciem prostym, żeby prosto coś, wiecie, żeby to było takie sikalafon do milimetra, więc stwierdziłam, naprawdę mam z tym problem i to ogromny. O, remont ktoś zaczyna teraz, więc będziemy kończyć. Ja mam z tym problem ogromny, dlatego takie formatki dla mnie są zbawieniem i dlatego ja zatrzymuję się na tych formatkach, o ile niczego lepszego ktoś gdzieś nie wymyśli. Na ten czas naprawdę uwierzcie mi, że Tektura introligatorska, zainwestować, kupić sobie większą ilość. Ja mam dość sporo tego, bo stwierdziłam, że idą ciężkie czasy, bardzo ciężkie czasy, jeżeli możecie się zaopatrzyć, ja będę to naprawdę już to chyba trailuję od miesiąca. Naprawdę, jeżeli chodzi o papier, idą ciężkie czasy, jeżeli macie możliwość się zaopatrzyć, to się zaopatrzcie w papiery, w tektury, w tego typu rzeczy, w płótna introligatorskie, bo to naprawdę przyjdzie taki czas, że to wszystko tak zdrożeje, że się po prostu nie będzie opłacało już robić żadnych albumów. Także tyle, jeżeli chodzi o to od mojego początku, od zera i aktualizujemy sobie tekturę. Ja mam swoje preferencje, każdy z Was na pewno będzie miał jakieś inne preferencje i tego się będzie trzymał. Ja jednak zostaję przy swoim zdaniu i uważam, że najsłuszniejszy wybór to tektura introligatorska. Na dzisiaj kończymy i następny odcinek pójdziemy dalej. Co dalej? Trzeba aktualizować i żeby zrozumieć jakby całą technologię związaną ze scrapbookingiem. Aczkolwiek można to już nazwać technologią, wiecie, bo tak jak powiedziałam na początku, to już raczej to już nie ma nic wspólnego ze scrapbookingiem, raczej można powiedzieć, że to już jest Akademia Tworzenia Albumów. Scrapbooking, nie, to już zaszłyśmy za daleko, myślę. Jeżeli myślicie inaczej, to napiszcie to w komentarzu, będziemy dyskutować na ten temat, ale ja myślę, że to już ze scrapbookingiem pomału przestaje mieć cokolwiek wspólnego. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.